Samiczka Hen Weibchen aus dem Jahr 2018 48, z roku 018, numer 48, from year 2018 number 48, Hen Weibchen Samica. Old Blood Müller de Klak Verbart. Verbart sam miał 15 razy pierwszy konkurs, jego syn 8 razy pierwszy konkurs, wygrał 3 samochody, sławny Wandelar. Mam całą wolierę tych przepięknych Verbartów. Samiczki super przekazują, obojętnie z jakimi samcami je sparzysz. This is the old blood from the Verbart, 15 first prize, son 8 first prize, winner of 3 cars. I have all Verbarts from the famous champion Müller from Germany. He invests only in the best pigeon, in the old blood Jansen Verbart. De Klak sprzedał jajko dla Verbarta i z tego jajka wyszedł ten sławny Verbart. 15 razy pierwszy konkurs i dwukrotny mistrz Polski bazuje na moich Verbartach. Był pierwszy w Polsce i drugi w Polsce. Samiczka, hen, Weibchen. Możecie je skrzyżować swoimi najlepszymi lotnikami albo na te gołębie, co już macie ode mnie. To jest stara krew Jansena. Old Blood Jansen. Fechter with Witpenecke. Posłuchajmy dwukrotnego mistrza Polski na moich Verbartach. Now speak the first national champion of Poland and the second national champion of Poland. Over my champions Verbart, who he have in his bread.
A w zeszłym roku ona była źle wystawiona, bo wtedy ja miał Palarskiego pobite.
Tak by pan Palarskiego pobił, tak?
W zeszłym roku tak, żeby ja je miał 50 w GMP na pewno.
O,
Czym taka pogoda bardziej wiatrzysta tego, tym szybsze one są.
tak. I czym dalej, to lepiej, nie?
I właśnie czym dalej w ciężejszy lot, tym one. I one potrafią tak nadgonić przewagę nad Nad tymi wszystkimi gołębiami tu, że
Konkurencji nie dałem żadnych szans.
nie, teraz, bo ostatni to był te 700 z czymś, myśmy mieli te teraz. To cała trójka pierwszych tych ptaków, to cała rodzina.
Te ferbarty Kulbackiego?
To byli te ferbarty od Kulbackiego, tak?
Tak, i po tej drugiej parze, po tym Kulbacki Jansen, nie?
Tak. Super. Cała trójka razem, tak?
Cała trójka razem z maratonu.
Ile to było kilometrów?
Ponad 700.
Super. A co mówią w oddziale? Mówił pan, po jakich pan ma?
A komu ja się będę zwierzał?
No tak, rozumiem. A po co, nie? Te ludzie tam. Gołębie od kogo się ma, to się nie mówi.
Swoja starorasa, nie?
Swoja stara rasa. Tak.
A w ogóle w jesieni po tych lotowych to wszystko i to właśnie z tej rodziny poszło. To poszło w Polskę też. I kurde, nawet nie wiem, gdzie te adresy, gdzie te miejscowości są.
No tak, to się...
Nawet tu w jedną niedzielę to poprzejechali sami. Sami przyjechali, pozabierali.
A one wiedzą, że od Kulbackiego?
A oni wiedzą, że to po Kulbacki?
Nie.
A to co pan wpisze w rodowody?
Czy nie robi?
Ja rodowodów nie wystawiam.
Aha.
Aha, rozumiem. To się nie interesują rodowodami?
Nie, właściwie nie. Ja chociaż na upartego bym mógł, bo mam.
No.
No ja tego.
Tak, to nieważne. Ważne, że te Kulbacki.
Się wydaje, czym gołąb lepiej lata, tym najmniej rozgłosu.
Mi je zaraz poznali, powiedz.
Tak. I ty możesz być mistrzem. Zadzwoń mój telefon 0049 15 11 290 15 11. Naszykuję tobie super gołębie do rozpłodów i oryginały do lotów. Możesz mi nawet wysłać swoje polskie obrączki, wtedy jesteś absolutny, anonimowy, nikt nie wie, skąd masz gołębie.